Nagrywa się wszystko, ok. Siema widzowie, dzisiaj krótki odcinek, tak minutkę potrwa z FIFA Mobile. Odblokujemy sobie TOTS kartę. Liczę na Thiago, Kana, Rulsen, no i to wszystkich. Jak trafię ich, to będzie fajnie. Nie gwarantuję. I zaczynamy. Kto to będzie? Uwaga. Coś dostanę oprócz tego? O kurwa! O pierdolę! Co ja trafiłem? O kurwa. Wiecie, co to jest? Najlepsza karta, która mogła wypaść w tym. Ale szkoda, że akurat nie żaden ten. Najlepsza karta w moim składzie. To będzie, ludzie. A nie uwierzycie, jakiego mam bramkarza. Idę pod ligę ten. Train. Polak. 57. Wiem, że trochę śmieszny, ale ten po prostu ja chcę mieć ten piłkarzy takich bardziej doświadczonych. O 19 go ulepszamy i 76 bramkarzyk. Ładnie, ładnie, pięknie. No i tak wygląda nasz skład. Zobaczymy na następną stronkę. I tutaj set active Hicks overall confirm. Zobaczycie Państwo mój skład. Tak on wygląda, oto Państwo. Tak wygląda mój skład. Swap. Żeby... Oj, nie ma. Nie mam już ich? O nie. Uf, mam. Mam. My. 84 overalla u jego. O, akurat. Ty. A, bo to ten, no. Dobra. To tak to załatwimy. Pyk, myk. Opla.
Tak będzie łatwiej? Ładniej? Coś się zalagowało. No. Swap. Digne. Myk. Wiem, że on jest trochę słabszy, ale trochę go podbijemy. A nie mamy, nie mamy. Okej, okej. Ale po prostu chcę mieć trochę lepszy skład, a to mi po prostu ulepszy zgranie. No i tutaj damy jakiegoś innego. On jest 84, ale możemy mieć też trochę lepszego nawet. Lukasza mamy, tak. Tak, to była moja rerka, którą trafiłem za o jego. Wpuścimy, żeby był no obronę. Swap. I tutaj wpuścimy RM tego właśnie oto pana. Tak. Widzicie właśnie go. Swap. No i tu bramkarza nie, ale my mieliśmy gdzieś jeszcze jednego takiego, o. Żeby... Nie ma? Nie ma? O nie. Nie ma. Kurde mać. Ja pierdolę. Mamy Neymara, jak widać. Ale nie gram nim, bo mi to no po prostu skład. Uch. Nie da się wymienić. No cóż. 84, 46. Tak wygląda nasz skład. I tu, proszę Państwa, mamy ładny składzik. Chyba wolałbym mieć trochę inny. Ojej. A nie, patrzcie. Patrzcie, Schwab. Wymienimy sobie go. I tu mamy 82 bramkarza. Ale to nam ulepszy trochę składzik. Details. 82. Pyk. 83 mamy bramkarzyka. I to nam ulepszy dosyć skład. To nam ulepszy dosyć skład akurat, ludzie. Miała być minutka. <laughs> Ale jednak nie.
Tak wygląda nasz skład. Detale. I czy my możemy... Tak. My możemy zrobić u niego, proszę Państwa, 100. Możemy. Możemy. Możemy u niego zrobić 100. Na to wygląda, że będziemy pomału kończyć i tak naprawdę już kończymy. I to jest nasz, proszę Państwa, TOTS. I to jest moja najlepsza karta dotychczas trafiona w tym odcinku. I w tej rundzie więc skill boost. Widzę, że ten... Możemy. Ale mi chodziło o to. I widzicie, nie chcemy. Nie chcę kupić, bo mnie nie stać. Ale patrzcie to, ile oni ogląda. Patrzcie, jak dużo on potrzebuje. Jak dużo on potrzebuje, widzicie Państwo? My zmarnujemy na niego wszystkich piłkarzy, żeby mieć go ten, albo lepiej nie. Możemy jedynie jego zmarnować, bo nie idę pod, albo nie. To nie. 2,5. Żeby było parzyście 7,5. Zrobimy u niego. I wow. Wow. No nieźle. Nieźle, no ale ten. Muszę mieć tego bramkarza, bo on mi ulepsza zgranie. Po prostu fajnie by byłoby mieć na 3, a tu i to jakbym dał? Od razu lepiej chyba. No, lepiej. Możliwe, że nawet takim składem, że będziemy grać.